To nie jest tak, że Pan Bóg chce nas y, urawniłowkę jaką stosować i wszystkich teraz ubieramy na biało, proszę bardzo, złote włoski <laughs> anielskie i śpiewamy. Alleluja! Tam widzę, Rafał, fałszujesz. Niestety. Bardzo proszę, będziesz tu stał i śpiewał, aż nie zaśpiewasz tak jak wszyscy. Nic takiego się nie stanie. Pan Bóg szanuje twoją oryginalność, twoją niepowtarzalność. To też jest zdumiewające, że zdanie, które, nie wiem, jakiś cyniczny właściciel fabryki wymyślił, że nie ma ludzi niezastąpionych, jest kłamstwem potwornym. To jest dokładnie zaprzeczeniem tego, jak jest naprawdę. Nie ma ludzi zastępowalnych. Nic takiego jak zastąpienie człowieka człowiekiem nie istnieje w tej Bożej logice. Nikt nie urodzi twoich dzieci. Nikt nie zrobi tak, jak ty masz zrobić to, co masz zrobić. Może zrobi lepiej, może, ale na pewno inaczej. I chodzi o to, że ten twój udział jest bezcenny.